Siema widzowie, z tej strony MrBen, a dzisiaj będziemy znów grać w Age of History dwa. Tak, e, widzę, że wam e, bardzo się przyjęła e, ta, ta gra i dziękuję wam za e, nowe subskrypcje i ogólnie za e, rozwinięcie mojego kanału, za dużo wyświetleń. I e, chcę wam jeszcze powiedzieć, że kanał właśnie ma Rudnik, e, Rudnik ma kanał e, i ogólnie polecam wam na niego wbić, link będzie w opisie. A teraz e, tutaj musimy sobie em, podbijać kilka krajów i widzę, że Francja bije się z Włochami, co mogę to wykorzystać że, ze Szwajcarią, by zająć troszeczkę tereny Francji. E, jak widzicie, jestem pierwszy w tabeli, już U S A nie są ode mnie lepsze, więc jest bardzo dobrze. E, wydaje mi się, że punkty technologii sobie rozdamy tutaj szybko. E, utrzymanie wojska, wydaje mi się. I zaatakujemy sobie zaraz z e, Szwajcarią. E, au, e, znaczy, jaką Austrię? E, Francję, tak. Ale e, jeszcze tutaj sobie e, zobaczmy Słowenię. I chcę jej wziąć, e, żeby była, e, o, wyślij ultimatum. I o tyle jednostek i e, żądaj wasalizacji, e, prowincję, weź, dobra, po prostu weź, weź wszystkie. E, e, oznacz wszystko, dobra, wybierz, dobra, wszystko, tak, wszystko, zapisz, em, czekaj, e, odmów i e, pyk, pyk i pyk, teren, chwila, czy ja chcę tereny? Nie, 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 e, przepraszam was, e, czekaj, co, dobra, okej, e, ja chcę, ja nie chcę prowincji, ja nie chcę prowincji, e, cofnij, cofnij, em, zapisz. I e, ja, ja nie chcę prowincji, ja chcę, e, znaczy, dobra, sam już się pogubiłem, dobra, prowincję, ja chcę prowincję. Tak, chcę prowincję, wybierz, zapisz. Wyślij ultimatum. Nie zgodzili się. No to będzie chyba wojna. Tutaj musimy to sobie wziąć, bo poniżej e, pięćdziesięciu jest i nie zgodzili się, no pewnie. Czy wypowiedzieć im wojnę? Jeszcze ich zostawię, jeszcze ich zostawię. Musimy się skupić na Francji. To jest główny cel. Ze Szwajcarią, ale e, musimy zrobić tak, że... Bo ja nie chcę atakować zbytnio... E, e, Okej. Dobra, niech będzie. Mm, weźmy sobie. Em, Słowację oszczędzimy. Słowację weźmiemy sobie jako wasala. Em, pyk, tyle jednostek. Zarządzaj wasalizację, odmów dostępu wojsk, woj, wojska, dobra, co z tego, dobra. I przyjęli te ultimatum. To jest teraz mój kraj.
No i pięknie. Tak to się rozegra. Em, przenieś, przenosimy sobie tutaj wszystkie jednostki do, e, do Francji, e, w sensie do granicy z Francją. E, wypowiadamy im wojnę i wszystko jest cacy. Mam dzisiaj dobry humor w sumie, em, więc to w sumie dobrze się składa. Em, to sobie przenosimy oczywiście tutaj. Em, to przenosimy tutaj. E, kurde, e, nie kliknąłem wojska. E, to przenosimy sobie tutaj. I te jednostki przenosimy sobie do Luksemburgu. E, szybko przenosimy sobie i e, czekaj, bo tutaj tereny trzeba. To ten trzeba teren i czy coś jeszcze trzeba? No, póki co to nie za bardzo, ale widzę, że możemy sobie użyć punkt technologii, więc badania sobie weźmiemy. Em, już lecimy atakować Francję. Em, to będzie główny cel naszego odcinka. I e, ze Słowacją, e, Słowację jeszcze zaatakujemy, jeśli chodzi e, ze Słowacją zaatakujemy Węgry i Słowa, e, Słowenię też za chwilę zaatakujemy, tylko po wojnie z Francją, bo tutaj będą lekkie problemy. Przyrost populacji niech będzie. Em, tu sobie odpornimy i trzeba to. To trzeba sobie wziąć i w sumie inne prowincje też są, są ok póki co. I dobra, z Francją będzie chyba ciężko, bo to jest dość mocne państwo. Wszystko sobie przesuniemy. Tutaj wzmocnimy. O, Szwajcaria nas kocha. Wow, kto by się spodziewał. Azer- Azerbejdżan nas nie lubi. Um, no i w sumie to nie jest okej, ale e, jakoś się, jakoś, e, jakoś przeżyjemy. Rekrutuj. O panie, ile wojska ja dostanę teraz. Ale kombo teraz będzie na nich. Tutaj sobie coś jeszcze zrekrutujemy. E, tutaj musimy coś sobie... A, dobra, skarbiec jest pusty. To teraz sobie coś zrekrutujemy. I dobra. Szwajcaria już wie, co robimy. Szwajcaria już wie, co będziemy robić. Madagaskar nas nie, nie lubi. Okej, dobra. Ale co z tego, co z tego? Szwajcaria. <laughs> Wypie- wypowiedz wojnę. Pyk i weźmy sobie Szwajcarię do tego. I pyk. Dobra. I e, Hiszpania. Nie za bardzo się lubimy, ale handel. E, złoto prowincje. Um, nie, nie, nie to, nie to, nie to. E, cofnij, cofnij, nie, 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 dobra, zapisz. E, stwórz kolonizację przy, przeciwko. Nie, ko koalicji, przepraszam. E, wypowiedz wojnę. Wybierz Francja, tak. I co my im za to damy? Złoto. Nie wiem, mogę wam dać. Albo nie. Dam wam...
Eee, trzy tysiące, okej. E, nie, czekaj, nie stać nas. Eee, tysiąc tyle, dobra, tyle wystarczy. Wyślij propozycję. I Szwajcaria, atakujemy ich. Przejmujemy trochę Francji. E, a dobra, tutaj się wbijemy. Wszy- nie ten, nie ten przycisk, nie ten przycisk. Pyk to, pyk to tu. Em, z Luksemburgu tutaj, to tutaj. E, to damy tu, to damy tu. I jest pięknie póki co. Nie no, s, s, <laughs> robimy ich, robimy ich na S się. Pa, jedenaście tysięcy, tutaj jeszcze ich. Yo. Dobra, my to wygrywamy. Jeszcze, um, dobra, tutaj weźmiemy sobie do Dunkierki. <gasps> Dunkierkę nawet, dobra, podbijamy Paryż. Musimy się skupić, musimy Paryż um, podbić. To jest e, główny cel tego odcinka. E, przenieść do tutaj, a te jedenaście tysięcy damy tutaj. Potężne jedenaście tysięcy. I robimy to. O, dobra, łatwo. Dobra, wygrywamy to. Nie no, <laughs> nie ma co, jakby... Jeśli jesteś y, numer jeden, no to, to, to jest mega łatwe. Patrz, tutaj e, e, wbijemy się do Paryża pełnymi jednostkami bardzo dużymi. E, przepraszam, tutaj dajemy to. E, tutaj dajemy to. I jedenaście tysięcy. Nie no, nie zajmiemy całej Francji. Wydaje mi się, że gdzieś za chwilę już przestaniemy. Dobra, niech będzie. Weźmy sobie Paryż. Jeszcze tutaj. O, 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 okej, dobra. Okej, dobra, dobra, dobra. Um, dobrze. Mm, przenieść tutaj. I, i dobra, tutaj tak. Tutaj tak. I myślę, że to o. Tutaj tymi, tymi jedenastoma żołnierzami coś tam próbują. Dobra, tutaj ich już mamy. E, dobra. I... E, Okej, Indonezja nas kocha. Wydaje mi się, że... Dobra, Demokratyczna, Demokratyczna Republika Konga nam wypo... Stany nas nie lubią. Oj, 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 oj. Ale oni bardzo lubią e, Szwajcarię. A my mamy sojusz ze Szwajcarią, więc jest dobrze, jest dobrze, okej. Dobra. Szw e, I Holand... Nie, bo, bo oni się nawet nie zgodzili, więc... Dobra. I rozmowy pokojowe. Niemcy biorą to wszystko, oczywiście Paryż, no. Nie, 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 nie. Ja to, ja to też biorę. Szwajcaria, nie podoba mi się, co ty tutaj robisz. A bo dobra, nie, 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 nie. Tak, wracamy jeszcze. Nie ma co, nie ma co. Podbijamy jeszcze. Jeszcze podbijamy, co my... Nie, Niemcy nie przejęli jakiejś Francji, przecież oni przejęli Francję. My też musimy coś przejąć tutaj mocno. O, pyk, tutaj to przejęliśmy, to przejęliśmy.
Jakby Francja nie ma nic do gadania. No i tutaj Szwecja jeszcze. Um, Demokratyczna Republika Konga. Wiem, że tutaj jest, o, tutaj jest, ale ona jakby nic nie zrobi. Po co jest ta wojna? Słuchaj, rozmowy pokojowe, mordeczko. Jakby po co nam ta wojna? Przecież każdy wie, że... O, jeszcze Włochy. Z Włochami możemy mieć jeszcze sojusz. Dobra. I teraz się, no, bierzemy to. Teraz mamy o wiele więcej gwiazdek. Teraz bierzemy to, to bierzemy, to bierzemy dla siebie. Patrz, ile my teraz będziemy mieć dla siebie terenów. Patrz. Nie, nie Szwajcaria. Ty... Już to Szwajcaria, weź sobie... Ja, ja za ciebie wybiorę co. Ja za ciebie wybiorę, co ty weźmiesz. I to... I dobra, Szwajcaria, myślę, że to jest dobry pomysł. Co ty na to, Szwajcaria? Dobra. <laughs> Widzowie, patrzcie. Czekaj. A, nie zgodzili się chyba. Czekaj, czy zgodzili się? Zobaczmy. Ym... No, Szwajcaria, Jezus, przez ciebie cały czas mamy wojnę. Dobra, wiesz co, Szwajcaria? Atakuj se ich, ale ja już... Albo nie, dobra, dobra. Szwajcaria jest mądra. Atakujemy ich. Co? Słuchajcie. Szwajcaria ma rację. Trzeba ich po prostu do, zaatakować. Jakby... Oni by i tak nas zaatakowali w, mm, wcześniej czy później. No i to tyle, dobra. Dobra, weźmy już te rozmowy pokojowe. To jest moje, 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 to jest moje. Szwajcaria, bierz sobie co chcesz. To jest moje, to jest moje, to jest moje, to jest moje. To jest moje, to jest moje. To jest jeszcze moje. I to jest jeszcze moje. Szwajcaria, weź to, przyjmij. Proszę cię. Nie przyjęła zapewne. O matko boska. Szwajcaria, ty to jednak musisz wszystko chyba podbić. Szwajcaria nagle nie jest taka, taka, no, no wiecie, jakby, nie jest taka teraz e, cichutka, tylko e, jest taka e, mocno do ataku, mocno agresywna, rzekłbym. No i dobra, Szwajcaria, dobra, tutaj jeszcze jakieś rundki, czekaj. Co zostało jeszcze Francji? dziewięćdziesiąt siedem procent, a, te wyspy. Dobra, co z tego, Włochy sobie potem poradzą. Dobra, Szwajcaria, bierzesz, albo nie, to ci zostawię już, bo wiem, że ty bardzo chcesz. I Szwajcaria, da, da, już, już. Te tereny są już nasze. Słuchaj. Bierzesz? Nie, nie bierzesz, dobra, bierzesz to. Mm.
To, to są nasze tereny. To są nasze tereny Szwajcarii, okej? Francja będzie bardzo malutka, więc... Hmm. Nie. Słowacja chce. Jezu, co się dzieje? Dobra, okej. Ustalmy fakty. Oni... Oni nie są już naszymi wasalami, oni, bo, bo oni się bardzo wkurzyli. Tereny trzeba ogarnąć, bo otóż e, Szwajcaria chce podbić całe. Wiesz co, Szwajcaria, ja, ja cię nie rozumiem. Ja cię nie rozumiem. Dlaczego, dlaczego... Dobra, niech będzie im spoko już. Dobra, tutaj tu sobie jakoś weźmiemy. Rodzaj z nimi mamy, no. Dobra, wiesz co? Weźcie, już przejmijcie te wyspy, bo Szwajcaria za chwilę się nie opanuje. No, jeszcze z nimi mamy wojnę, no matko boska. Finlandia, co ja wam zrobiłem? Co ja wam zrobiłem? Rozmowy pokojowe. No i już. Weź się ogarnij, Finlandia. No, mądra jesteś jednak. trzydziesta czwarta, a ty chcesz z numerem pierwszym walczyć. No, serio. Dobra, sto procent już. Szwajcaria, jeśli teraz tego nie przyjmiesz, to ty... To, to, to ja nie wiem. <laughs> Szwajcaria nagle pokazała, że jest potężna, to oczywiście Francję musi całą podbić. Już? Może być. Jeśli teraz nie... Nie, jeśli nie, to, to, to będziecie mieli problem. Dobra. Nie ma Słowa... Sło, Słowacja mi to... Tak. Słowacja mi to dała. Nie ma. No i patrzcie. Republika... Demokratyczna Republika... No. Słuchaj. Demokratyczna Republika Konga, ja nie wiem, co jest z tobą. Dobra, chcesz wojnę. Dobra, nie chcesz wojny, dobra. Teraz szybko sobie potwierdzamy. Dobra. Ten odcinek ma już czternaście minut, a my ledwie podbi... Nie, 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 nie. Słowacja. Wiesz co? Nie. Ja ci daję ultimatum. Nie ma tak, nie ma, serio, nie ma. Szwajcaria, e, mm, Słowacja, ja już nie wiem, co, co mówię. Będziesz moim wasalem i tyle. Nie chcesz być wasalem, masz pecha. Masz być wasalem. Nie mamy już dużo dostępu wojskowego i w sumie dobrze. Peru. Myślę też... Dość, dobra. Um, co, co ja gadam? Dobra. Polska bije się... Dobra, tutaj. Dobra, przejmujemy teraz Słowenię. jedenaście tysięcy. <laughs> Dobra. I słuchaj, teraz rekrutu-, rekrutuję bardzo dużo, by teraz Słow-, Słowacja była naszym totalnym wasalem. Aha, dobra. Pyk.
Zniewaga. I wy-, wyślij ultimatum. Czemu nie mogę im wysłać ultimatum? Dobra, ultimatum w, e, Węgrom um, ten wysyłamy. Pyk, tyle i um, e, zarządzaj wasalizacji i odmów dostępu wojskowego. No, Rosja nas kocha. Ehm, co? Ja nie wiem, co się stało. Węgry. No, chęć wolności trzydzieści procent. Słuchaj, Węgry, jesteście moimi wasalami. Dobre ziomeczki my jesteśmy, wasale. Patrzcie, jak te Niemcy już wyglądają. Ja nie mogę, aż mi ciarki przeszły, tak szczerze. Em, dobra. Em, nie ma co, trzeba wyruszyć na jakieś kolonie. Em, to tak, wracając. Włochy. My się, my się bardzo, ale to bardzo lubimy. No, jak niskie, jak niskie. To weź przynajmniej um, poproś o dostęp wojskowy. No weź. My się bardzo lubimy. A ty, a ty, no ty, tak do ciebie mówię. Chcesz sojusz? No, jak niskie, czemu? No ja nie mogę, serio. Ja nie wytrzymam z tymi krajami. Co chwilę są jakąś wojnę. Co chwilę są wolność i takie tam. <gasps> Dobra, Włochy się zgodziły. Dziękuję wam, Włochy, jesteście świetni. Dobra. Em, Włochy już mniej mnie lubią. Em, zobaczmy sobie Niemcy. Em, Szwecja sojusznik, Szwajcaria sojusznik i wasal to Węgry. Świetnie. Nie lubi... A, z nimi mamy pokój, tyle już mam pokoju rozejmu. I bardzo się z nimi kochamy. Wojnę... Aha, z tymi, z którymi się bardzo nie lubimy. E, o nich się nie boję. Ym, a tak serio, to trzeba sobie tutaj prowincję szybko jeszcze ym, poogarniać. I za chwilę musimy kończyć odcinek, bo odcinek już zbyt długo trwa, widzowie. Ym, mam nadzieję, że będzie się e, podobał. I dobra. Ym, ty, Słowenia. No, wojna, nikogo nie chce. Przejmujemy was i tyle. Jesteście słabi, nic wam się nie udaje w życiu. Wasza gospodarka upada. I co mogę więcej powiedzieć? Przegraliście tą wojnę. Jak to miło usłyszeć komplementy w życiu. A nie ma, ale trzapa. I bęk, mamy już całą. Okej, dobrze, jest, jest naprawdę dobrze. Koszt kolonizacji. I trzeba te prowincje, żeby nie było.
Mm, strajków. No i dobra, myślę, że tyle wystarczy. E, R P A nas kocha. Sojusz. Oczywiście, że nie jesteśmy podczas wojny w sumie. Więc e, rozmowy pokojowe. Słuchaj, od, oddaj mi całe państwo. Albo wiesz co? Nie, nie, nie. Za, zarządzaj wasa... Nie. Reparacje wojenne, albo nie. Nie potrzebuję reparacji wojennych. Weź mi po prostu daj tereny i tyle. Dobra. I tutaj trzeba sobie... E, mm, kurde, ja już mam za dużo tych prowincji, ja już nie ogarniam. Em, no dobrze. Katar. Z kim... Okej. Katar z Bahrainem. Aż chcę to zobaczyć. Nie, ja chcę to zobaczyć. <laughs> Ja chcę to zobaczyć. Ja. <laughs> Dwa malutkie państw, państewka się atakują. I tak wyglądają, moi drodzy, moi drodzy Niemcy. I wy, Polska, Polska, no, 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 Polska, Polska. Z Ukrainą się bardzo nie lubicie. Albo, o, my się dość lubimy. I ty, Słowacja, no tak, o. E, Węgry, wy już macie ultimatum od nas. E, Chorwacja. E, nie ma co, chcę po prostu was, więc... E, uuu. Osem, o. Wszystko, wszystko. Od nas, od nas wszystko. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie to, nie to. Tylko wszystko od was chcemy. Chcemy wasze wszystkie prowincje. Ehm, zapisz i wyślij ultimatum. Otóż się nie zgodzili. Więc myślę, że stoczymy wojnę w następnym odcinku. I jeszcze jedna ważna sprawa. Musimy Tunezję szybko zaatakować. Szybko Tunezję, więc Tunezja, wypowiadamy wam wojnę. Nie potrzebuję nikogo pomocy. Pyk, biorę was, przenoszę tutaj do Tunisu, tak samo jak te jednostki. Pyk tutaj i, o, i te jednostki jeszcze tutaj. Uderzymy na was bardzo mocno. Nie macie czym się bronić. Jesteśmy zbyt na was potężni. I pyk, a mało rekrutujemy. To się źle skończy. Dobra, tutaj sześć tysięcy potężny. Nie masz z nami szans. Dobra, szybko do nich przejdziemy. Dobra, trzeba te prowincje, bo za chwilę coś się stanie. Dobra, nie mamy już kasy. Afganistan nas lubi z Wietnamem. Z tego co wiem, to mamy lepsze relacje. I dobra, i pierwsze jednostki. Oj, oj, oj. I w bitwę o Tunis przegraliśmy. Um, Okej, dobra, nie, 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 na spokojnie, na spokojnie. Przenieś do Tunisu.
Em, na spokojnie. Uderzamy w nich i dalej nam się... O, dobra, dobra, coś się tutaj udało, coś się tutaj udało. E, dobra, póki co przejmiemy sobie tutaj. Tylko to. I dobra. Em, jest okej, jest okej, bo odcinek już bardzo długo trwa, więc e, są małe problemy. E, no i oczywiście przejmują mi to, no, no tak, tak, tak. E, weźcie, przy, przy-, przyjdźcie z tymi jednostkami, serio. E, ja potrzebuję waszej pomocy, ja... Dobra, dobra, szybko, szybko trzeba ich tutaj załatwić, bo odcinek za dużo trwa, za chwilę to będzie pół godziny trwało. E, dobra, i ich sobie szybko tutaj przeniesiemy. I dobra, e, przenosimy ich tutaj i, i ich przenosimy tutaj. I, o, no oczywiście, wbijają się bardzo mocno. Em, kula u nogi. Em, ich szybko przeniesiemy sobie tutaj. E, tak, żeby pobawić się w kotka i myszkę i aj, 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 e, zdycha mi tutaj e, armia cała. E, e, Słowacja, e, rozejm już się e, skończył. Dobra, e, niech będzie populacja. E, Finlandia nas nie lubi, kto by się spodziewał, e, na pewno nie. E, szybko sobie e, przechodzimy, dobra. Jednostki już są, nie ma co. Em, dobra, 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 wreszcie jakieś jednostki, dobra. Nie mają już szans. Czekaj, bo Irak nas... Czekaj, to jest Irak albo Syria. Ja, mi się już poplątały troszeczkę. E, tak, Syria, Syria nas bardzo lubi. Ale ja nie chcę z nimi sojuszu, bo... Um, terroryści i takie tam. Zaraz Hiszpania z nami będzie miała wojnę, bo widzę, że coś się tutaj pokazali. No, sami widzicie. Dobra, i przejmujemy, dobra, łatwiutko. A nie, bo oni do Libii u-, u-, uderzają, dobra. To już wszystko jasne. Dobra, e, udało się, e, tutaj ich szybko przejmiemy. E, dobra, udało się, dobra. Mamy już całą Tunezję i myślę, że to będzie już koniec naszego odcinka. E, tak, widzowie, końc-, e, odci-, o, kończymy odcinek już. E, Węgry. Spoko. No i dobra. E, Węgry nie, nie są już wasalami. E, tak samo jak i oni. Z wasalami się nie udało, ale podbiliśmy dzisiaj Tunezję oraz e, Słowenię i Francję, więc subskrybujcie po więcej i miłych wakacji, bo za niedługo już szkoła niestety. Trzymajcie się, pa!